Polacy kupili we wrześniu obligacje skarbowe warte prawie 6 miliardów złotych. Dlatego dzisiaj porozmawiamy z doradcą inwestycyjnym o tym, jak zacząć inwestować w obligacje, jak to się robi, jak się z nich wychodzi i dlaczego warto. W programie Prosto z Parkietu witam Państwa Aleksandra Ptak-Iglewska. A naszym gościem jest dzisiaj Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny w Biurze Maklerskim PKO Banku Polskiego. Dzień dobry, Panie Emilu.
Dzień dobry.
Jak czytamy, Ministerstwo Finansów zaoferuje we wtorek 29 października obligacje skarbowe warte od 5 do 9 miliardów złotych, podał resort. To są wielkie sumy. Oczywiście dobrze by było mieć takie w portfelu, ale <laughs> kiedyś może się uda. Natomiast zainteresowałam się tym ze względu na to, że są to obligacje, a dawno nie rozmawialiśmy o tym, jak zacząć inwestować w określone papiery wartościowe. Dlatego dzisiaj, ponieważ mamy przyjemność rozmawiać z doświadczonym doradcą inwestycyjnym, będę miała do Pana 100 pytań do jak zacząć inwestować w obligacje. Po pierwsze, czy warto inwestować aktualnie w obligacje? Czy to jest dobry moment na to, żeby się tym zainteresować?
<clears throat> No, jakby moja odpowiedź jest taka, że zawsze warto w portfelu mieć część środków ulokowanych w obligacjach. I to tak naprawdę niezależnie od warunków rynkowych. Jeśli chcemy mieć w portfelu jakąś część środków, która ma być zainwestowana, czyli ma cokolwiek nam dawać, w sensie jakiejś stopy zwrotu, a jednocześnie ma być relatywnie bezpieczna, no to obligacje skarbowe są dokładnie takim instrumentem, a w szczególności detaliczne obligacje skarbowe. W związku z czym naprawdę uważam, że każdy inwestor powinien takie instrumenty mieć. Oczywiście pytanie, ile tego będzie miał, kiedy będzie to kupował, natomiast uważam, że to jest dobra jakby propozycja dla w zasadzie każdego inwestora.
Mhm. Bo tutaj jest jeszcze taka uwaga inwestorów bardziej doświadczonych, może to oni to oczywiście wiedzą, ale tutaj przypomnijmy, że są dwa rodzaje obligacji, które trafiają na rynek i nie po każde może się zgłosić inwestor indywidualny, czyli taki szeregowy przechodzeń.
Znaczy, <clears throat> ja bym to podzielił inaczej, bo jakby zakładam, że dzisiaj będziemy mówić o obligacjach skarbowych, czyli tych, gdzie gwarantem jest Skarb Państwa. I tak naprawdę te obligacje skarbowe możemy podzielić na dwie części. Tak zwane detaliczne obligacje skarbowe, które nie są notowane na żadnym rynku, i obligacje skarbowe notowane na rynku, u nas w Polsce na rynku przede wszystkim Catalyst. I jakby jedno i drugie to są oczywiście obligacje skarbowe, ale one mają inną charakterystykę i inaczej się zachowują.
I no, nie ukrywam, że dla inwestorów, zwłaszcza początkujących, takich, którzy nie mają doświadczenia, no to zdecydowanie uważam, że te obligacje detaliczne, czyli te, które nie są notowane, to powinien być ich pierwszy wybór. Tak? Jak ktoś już ma doświadczenie, trochę rozumie jakby finanse i giełdę, no to wtedy może iść w stronę tych obligacji już notowanych.
No dobra, no to przychodzi do Pana klient, nowy klient i teraz jeszcze tutaj takie, przypomnijmy, że według wszystkich badań, jakie mamy na temat oszczędności, to ogromna, bardzo duża część Polaków w ogóle nie oszczędza. Nie ma oszczędności na czarną godzinę, nie ma oszczędności na moment odejścia z pracy, nie ma oszczędności, które by pozwoliły mu przeżyć 3 czy 6 miesięcy bez pracy. Więc a 31 października z kolei, czyli w najbliższy czwartek, mamy Światowy Dzień Oszczędzania. Dlatego mamy wspaniałą okazję do tego, <laughs> żeby dzisiaj o tym rozmawiać. Przychodzi do Pana klient, który nie oszczędzał, nie zna się na tym i mówi, że chciałby oszczędzać, ale w miarę spokojny, bezpieczny sposób, bo się nie zna. Co mu Pan doradzi wtedy?
Znaczy to jest tak, jeśli, <clears throat> tak biorąc dosłownie, jeśli przychodzi ktoś, kto jeszcze nie oszczędzał w ogóle, no to pierwsze pytanie to jest w ogóle, czy on będzie w stanie oszczędzać, tak? Czy on jest w stanie sobie ten nawyk oszczędzania w ogóle wypracować.
No tak.
I to jest tutaj chyba punkt kluczowy akurat przy tego typu kliencie, ale ja domyślam się, o co pani pyta, tak? Bardziej pewnie chodzi o klienta, który już jakieś tam jednak środki ma i ze wszystkich badań takich, które były robione na naszym społeczeństwie, no to u nas w Polsce jak się ludzi zapyta, gdzie oszczędzają, tak, no to jest rachunek bankowy, lokata i gotówka w domu, tak, czy pod materacem, czy no gdziekolwiek tam sobie ludzie trzymają. No i teraz tak naprawdę jeśli do mnie ktoś przychodzi i mówi, że okej, ma jakieś oszczędności, czy nie, będzie za chwilę miał i nie wie, co z tym zrobić, no to powiem tak, oczywiście, że część z takich oszczędności powinny być na rachunku bankowym, bo to mają być środki, które mają być dostępne dosłownie w tak zwane 5 minut, tak? Czyli jak będzie jakaś potrzeba, no to żeby mieć je po prostu pod ręką i to jakby pełna zgoda, jakaś część powinna być w ten sposób ulokowana. Natomiast te, które no, nie muszą być w taki sposób natychmiastowy, czyli wystarczy, że będą na przykład za parę dni, no to tu już jak najbardziej kwestia wchodzi w grę właśnie czy lokat, czy w szczególności obligacji skarbowych. I ja jakby, no, u nas edukacja ekonomiczna, umówmy się, no mogłaby być dużo lepsza i myślę, że dużo osób, które trzymają środki po prostu na rachunku bankowym, gdzie te środki praktycznie nie pracują, tak? One nie zarabiają w ogóle albo bardzo, bardzo niewiele, No to tak naprawdę przesunięcie nawet części tych środków w obligacje, no to już da wymierny pozytywny efekt. I to jakby, więc ja pierwsze, co bym rekomendował, to bym rekomendował to, żeby za część tych środków po prostu kupić sobie takie na przykład detaliczne obligacje skarbowe, gdzie ten inwestor, jakby najtrudniejsze jest zrobienie tego pierwszego kroku, tak? No jakby z doświadczenia znowu, to też i z różnych badań wychodzi, i z mojego prywatnego, że najtrudniejszy jest ten pierwszy krok. Jak ktoś już raz to zrobi, kupi i zobaczy, jak ta obligacja działa, że to nie jest nic złego i nic tam się złego nie dzieje, no to już później idzie dużo łatwiej z kolejnymi inwestycjami. Natomiast najgorzej jest oczywiście zacząć.
No tak, i to najgorzej jest zacząć i najtrudniejszy jest ten pierwszy krok, też z tego powodu, że właśnie wtedy uczymy się tych wszystkich procedur. Uczymy się, gdzie mamy pójść po obligacje, jak ocenić atrakcyjność lokaty. Dlatego właśnie dzisiaj o tym będziemy rozmawiali. I to są takie ABC, ale od tego, jak pan powiedział, najtrudniejszy jest pierwszy krok, więc zróbmy go razem. Powiedzmy, że przychodzę do pana, mam 10 tysięcy, które wyjęłam spod materaca z, nie wiem, ze świnki oszczędzającej moich dzieci. Przychodzę do pana, mówię, że mam te 10 tysięcy, chciałabym kupić obligacje, bo czytałam, że to warto, ale jak mam to zrobić? Czy w każdym banku mogę kupić obligacje skarbowe, które właśnie wchodzą na rynek, czy tutaj są jakieś warunki?
<clears throat> Jeśli mówimy o detalicznych obligacjach skarbowych, no to te obligacje skarbowe w tym momencie sprzedają dwa banki, czyli PKO BP i PKO SA. Tylko w tych dwóch instytucjach możemy to kupić. Jeśli mówimy o tych obligacjach skarbowych notowanych na rynku, no to każde biuro maklerskie, tak? Czyli każde biuro maklerskie, które oferuje dostęp do rynku giełdowego, no to przez takie biuro też będzie można oczywiście to kupić. Więc no, tu jest pewnego rodzaju rozgraniczenie, tak? Między jednym a drugim. Natomiast, więc jeśli ktoś jakby powiedzmy ma te środki i przychodzi, to ja w ogóle bym zaczął od tego, że pierwsze co, to proponuję wejść na stronę obligacjeskarbowe.pl, gdzie są opisane te detaliczne obligacje Skarbu Państwa, jakie mamy rodzaje, jakie jest oprocentowanie i pierwsze co, to w ogóle poczytać, co tam jest, tak, żeby ten inwestor no, tak chociaż ogólnej takiej pierwszej wiedzy nabrał, tak, no bo te detaliczne obligacje skarbowe też są różne, tak, no mamy, nie wiem, mamy obligację na przykład roczną, mamy, nie wiem, trzyletnią, mamy czteroletnią indeksowaną inflacją, więc one są różne i też pytanie, która obligacja komu będzie bardziej pasowała, tak, no to już jest rzecz mocno indywidualna, uzależniona od inwestora, więc no, zanim kupimy, to musimy się zdecydować, co konkretnie, znaczy którą konkretnie obligację chcemy kupić, tak? No i to każdy inwestor musi niestety samodzielnie tutaj zdecydować.
To proszę powiedzieć, jaka jest We wrześniu największym zainteresowaniem cieszyły się obligacje trzyletnie, bo jeśli dobrze pamiętam, kupiono ich chyba za 2 miliardy złotych. Zaraz potem były roczne. Inne cieszyły się dużo mniejszym zainteresowaniem. Więc jakby z takiego praktycznego punktu widzenia pan wspomniał jedną ważną rzecz. Wydaje mi się, że ludzie mają pewne opory przed inwestowaniem w obligacje, które są na rok, na 2, na 3, na 10 lat. Z tego względu, że w zasadzie nie wiadomo, kiedy takich większych pieniędzy możemy potrzebować. Na przykład, nie wiem, zdarzy się okazyjne kupno nieruchomości albo jakieś inne wielkie wydatki. Więc po pierwsze, czy z takich obligacji skarbowych, detalicznych można, nawet jeśli kupimy takie dziesięcioletnie, czy z nich można w każdym momencie wyjść, a jeśli tak, to jak to zrobić? Wyjść, czyli sprzedać je.
Tak, i to jakby ja potwierdzam z doświadczeń z klientami, że jest taka właśnie obawa, że no nie no, obligacja dziesięcioletnia, przecież to jest taki długi okres czasu, to w międzyczasie pewnie będę potrzebował być może tych środków. Natomiast no proszę pamiętać, że z tych obligacji można w każdym momencie wyjść. I to jest tak, że w dowolnym momencie, jak kupimy te obligacje, one są już na naszym rachunku, no to my w dowolnym momencie możemy złożyć wniosek o umorzenie albo całości, albo części tych obligacji, bo to też jest nasza decyzja, to nie musimy od razu całości, możemy tylko część na przykład umorzyć. I możemy to zrobić w dowolnym momencie, tak? No trzeba parę dni poczekać na to, żeby te środki jakby spłynęły na nasz rachunek, ale tak naprawdę możemy to zrobić w dowolnym momencie. Jest oczywiście jedna rzecz, o której trzeba pamiętać. Jeżeli umarzamy tę obligację przed terminem, no to zapłacimy tak zwaną karę, tak, za przedterminowe umorzenie. Ta kara jest zależna od tego, jaka to jest obligacja. Więc, no nie wiem, dla przykładu, jeżeli mówimy, że teraz najczęściej były kupowane obligacje trzyletnie, no to w przypadku obligacji trzyletniej, jeśli ją przed terminem umorzymy, to zapłacimy 1 złotówkę od każdej jednej obligacji kary. Ponieważ jakby nominał obligacji jest 100 zł, czyli tak przeliczając, nie wiem, na procenty, można powiedzieć, że ta kara to jest po prostu 1 punkt procentowy, tak? Czyli nie wiem, jeśli ta obligacja trzyletnia, tak, daje nam prawie 6% w skali roku stopy zwrotu, no to przedterminowy wykup pomniejszy nam tą stopę zwrotu o 1 punkt procentowy. No tak można to powiedzmy zinterpretować, żeby jakoś tak najłatwiej zrozumieć.
Czyli mimo wszystko jest to...
Natomiast oczywiście wysokość tych kar jest różna w zależności od obligacji. Im bardziej długoterminowa jest obligacja, tym ta kara jest trochę większa. Tak? To jakby o tym trzeba pamiętać. Natomiast no, to i tak nie zmienia faktu, że no, w mojej opinii to jest naprawdę bardzo dobry instrument i te obligacje, zwłaszcza 4- i 10-letnie indeksowane inflacją, to jest coś, czego nie ma na rynkach zachodnich. To jakby naprawdę, ja nie wiem, czy myślę, że polscy inwestorzy nie bardzo mają tego świadomość, że mają naprawdę fantastyczny instrument do dyspozycji, którego większość inwestorów na rynkach zagranicznych w ogóle po prostu nie ma.
No dobra, to mnie teraz pan zainteresował. Dlaczego to jest takie atrakcyjne, to indeksowanie inflacją? Na czym to, proszę powiedzieć, polega?
Bo pytanie, jakby kto ma jaki cel oszczędzania, tak? Jakby dla wielu ludzi celem jest po prostu, żeby ochronić się przed inflacją, żeby ta inflacja nie zjadła nam tych naszych oszczędności, tak? No i teraz przed inflacją możemy się oczywiście na różne sposoby bronić. Nie wiem, możemy inwestować w akcje, w nieruchomości, w jakieś tam inne rzeczy, ale no to wszystko z reguły wiąże się z jakimś podwyższonym ryzykiem. Natomiast takie na przykład detaliczne obligacje skarbowe indeksowane inflacją, no tu ryzyko jest bardzo, bardzo, bardzo małe. I to są obligacje, które nie są notowane, więc nie martwią nas po drodze żadne zmiany wartości tych instrumentów. No a na zachodzie no takich rzeczy nie ma. W sensie jakby tam też, przynajmniej na niektórych rynkach są obligacje indeksowane inflacją, ale to są obligacje normalnie notowane na rynku, co oznacza, że będą takie okresy, kiedy na tamtych obligacjach można wręcz stracić, tak? Czego akurat w tym przypadku tutaj tych naszych detalicznych, skarbowych no po prostu nie ma. Więc to naprawdę są po prostu fajne instrumenty. I ja też jeszcze jedną rzecz może powiem, mianowicie ja tak jak z klientami mam do czynienia, to widzę takie troszkę, że jakby na przykład klient jest skłonny jakby założyć lokatę roczną na swoje oszczędności, ale nie jest w stanie na przykład kupić obligacji skarbowej detalicznej rocznej. Tak? Czyli już załóżmy, że mamy dokładnie ten sam horyzont, tak? Jakby lokata tak, obligacja skarbowa nie, bo się boi z reguły, tak? Bo albo nie zna instrumentu, co jest najczęstszym w sumie powodem, no albo właśnie co będzie, jak trzeba będzie wcześniej się z tego wycofać. No paradoksalnie może być łatwiej wycofać się z obligacji niż z lokaty, tak? No bo jak zrobimy lokatę, to z reguły tracimy wszystkie odsetki, a z obligacji możemy się wycofać nie w całości, tylko na przykład w części, no a nawet jeśli w całości, no to tylko zapłacimy tą wysokość kary, a reszta odsetek zostaje dla nas, tak czy inaczej.
A oprocentowanie lokat i oprocentowanie obligacji jest teraz, zdaje się, porównywalne, prawda?
Znaczy tak, jeśli sobie popatrzymy na powiedzmy, nie wiem, no obligacja roczna, detaliczna, ona w tej chwili daje 5,75%. Przy czym trzeba pamiętać, że to jest obligacja zmiennoprocentowa, czyli tutaj to oprocentowanie jest zależne od głównej stopy procentowej NBP, więc to się oczywiście może zmienić. No w przypadku lokaty no mamy jakby pewność, tak, tej stopy zwrotu. No ale z drugiej strony, żeby podać przykład, mamy obligację trzyletnią, która jest oprocentowana na 5,95% i tu jest oprocentowanie stałe, czyli my wiemy, że jak kupimy dzisiaj, to przez najbliższe 3 lata co roku dostajemy te 5,95%. Żadnej takiej lokaty na rynku nie ma, w sensie nie ma lokat trzyletnich, tak? A przynajmniej ja o takich nie wiem, chyba że gdzieś może w ramach jakiejś bankowości prywatnej, ale no tak standardowo, no to trzyletnich lokat raczej nie ma.
No dobra, to teraz następne trudne pytanie.
Więc
Wspomniał Pan o tym, że na Zachodzie nie ma takich ofert jak obligacje indeksowane inflacją, ale ogólnie z Polski można...
To żebyśmy tylko byli precyzyjni. Są tam obligacje indeksowane inflacją, ale one działają zupełnie inaczej niż te nasze detaliczne. I te nasze, uważam, że z punktu widzenia zwłaszcza takiego początkującego, przeciętnego inwestora są po prostu dużo, dużo lepsze.
Okay.
Już nie wdając się w szczegóły, bo to pewnie by nam zajęło pół godziny, żeby tutaj dokładnie wytłumaczyć jakby o co chodzi, ale jak ktoś jest ciekawy, to oczywiście zapraszam gdzieś przy okazji jakiejś konferencji, żeby ze mną porozmawiać, to wytłumaczę. Natomiast naprawdę proszę nie wierzyć, że no my jako Polacy mamy to szczęście, że mamy tego typu instrument.
I super. A teraz patrzymy na Zachód. W Polsce można znaleźć ofertę obligacji nie tylko polskich, ale też właściwie z bardzo wielu krajów na świecie. I teraz pytanie, czy to jest w ogóle warte Zachodu? Czy warto interesować się tymi zagranicznymi obligacjami, nawet jeśli by na przykład niektóre z nich miały lepsze oprocentowanie niż polskie?
No, odpowiedź nie jest taka oczywista, to znaczy, dobra, uważam, że dla inwestorów początkujących to nie jest dobre rozwiązanie, dlatego że specyfika tych instrumentów zagranicznych, tych obligacji, nawet rządowych zagranicznych, tak, czy jakichś tam, nie wiem, niemieckich, skarbowych, czy amerykańskich, no one jednak się zachowują inaczej niż te detaliczne obligacje skarbowe polskie. I moim zdaniem jednak trzeba mieć trochę więcej no, jakby doświadczenia i też zrozumienia po prostu jakby jak działa rynek, dlatego że na tych zagranicznych obligacjach można przejściowo ponieść straty. I trzeba o tym no niestety bardzo mocno pamiętać, tak? A jakby w przeświadczeniu takim ogólnym jest to, że obligacja to jest instrument jednak raczej bezpieczny, na którym no, nie powinniśmy, tak, mieć strat. Natomiast to jest w ogóle taka uwaga, że jakby każda obligacja, która jest notowana na rynku, mogą wystąpić takie sytuacje, kiedy na takiej obligacji po prostu będziemy mieli stratę. Zresztą no, nie trzeba daleko szukać, tak? No, wystarczy popatrzeć na to, nie wiem, jak się zachowywały ceny obligacji, jak się zachowywały nawet fundusze obligacyjne różne, tak? W na przykład roku 22, czyli wtedy, kiedy stopy procentowe były podnoszone wszędzie na świecie, no to było otoczenie, które ewidentnie dla obligacji nie jest dobrym otoczeniem. No i to było widać po prostu po wynikach różnych instrumentów. No i tu no pewnie po prostu no trzeba mieć tą podstawową wiedzę, tak, że jeśli idziemy w stronę instrumentów notowanych na giełdzie, no to przy takich powiedzmy niesprzyjających warunkach przez jakiś czas możemy mieć stratę. Oczywiście jeżeli traktujemy tą naszą inwestycję długoterminowo, czyli wystarczająco długo poczekamy, no to my tą stratę pewnie odrobimy, tak? No ale to jest znowu kwestia też znowu odpowiedniego horyzontu czasowego.
Nie mówiąc o tym, że jeśli mówimy o obligacjach zagranicznych, no to jeszcze dochodzi kwestia walutowa, tak? Czyli ryzyka zmiany kursu walutowego. Więc moim zdaniem to naprawdę nie jest instrument pierwszego wyboru i raczej dla inwestorów, którzy już mają trochę doświadczenia z giełdą w ogóle jako taką.
No dobrze, to teraz przedstawiamy te obligacje w samych superlatywach, to może trochę teraz dorzucimy cienia do tego słonecznego obrazu. Proszę powiedzieć, w jakich wypadkach, czy kiedy by pan tych obligacji jednak nie rekomendował? Też oczywiście jesteśmy dalej na tym punkcie wyjścia, że przychodzi do pana początkujący inwestor i w jakich sytuacjach by pan jednak <laughs> powiedział, że może lokata albo może inne narzędzie?
Znaczy tak, jeśli ktoś chce zainwestować na tydzień czy 2 tygodnie, no to obligacja nie ma sensu, tak? Czyli jak mamy bardzo krótkoterminowy horyzont, no to absolutnie to oczywiście nie ma sensu. To jest jakby jedna taka sytuacja. No druga sytuacja to jest pewnie taka, jeśli ktoś ma na przykład, nie wiem, ma duży majątek, ale cały ten majątek ma bardzo bezpiecznie ulokowany, czyli na przykład, nie wiem, na lokatach, na rachunkach bankowych, czy nawet powiedzmy już w jakichś tam obligacjach i nie wiem, przychodzi z kolejną kwotą, którą znowu chce w obligacje zainwestować, no to ja bym się zastanowił, czy to jest najlepszy wariant, nie? No bo jak już mamy taką naprawdę bardzo dużą część bezpieczną, no to jednak być może warto trochę tam tej takiej agresywniejszej części dodać, ale to nie ukrywam, to już jest znowu bardzo indywidualna rzecz, zależna od inwestora i przede wszystkim jego postrzegania ryzyka, tak? To jest bardzo, bardzo istotne, więc tu ciężko tak ogólnie dać jedną radę dla wszystkich. Natomiast jedna rada, którą pewnie mogę dać, to tak, obligacje detaliczne skarbowe uważam, że są dobre naprawdę dla wszystkich inwestorów i praktycznie w dowolnym momencie rynku. Natomiast jeśli mówimy o na przykład inwestowaniu w fundusze obligacyjne, no to tutaj moim zdaniem na pewno warto śledzić, co się dzieje z cyklem stóp procentowych. No bo rok 22 bardzo jasno pokazał, że jak mamy podwyżki stóp procentowych, no to generalnie fundusze obligacyjne mają problem z zarabianiem, co jest zupełnie naturalne, tak? No bo ceny obligacji wtedy spadają i jest z tym kłopot. W związku z czym, no tu bym powiedział, że może być tak, że w pewnych okresach na rynku nie warto faktycznie w obligacje, zwłaszcza takie długoterminowe, inwestować, tak? Tylko tak jak mówię, dotyczy to obligacji notowanych na rynku albo funduszy inwestujących w takie obligacje.
Mhm. A jaka jest różnica między inwestowaniem w same obligacje, a inwestowaniem w fundusz obligacyjny? Jakie tutaj są wady i zalety tego rozwiązania? Jakie są różnice?
No to jakby, no, fundusz obligacyjny jakby ma w portfelu różne rodzaje obligacji, tak? Czyli jeśli jakby, nie wiem, nie chcemy się zastanawiać, którą obligację konkretnie kupić, bo nie wiem, nie wiemy, nie mamy czasu i tak dalej, no to fundusz inwestycyjny jest taką odpowiedzią na przykład, tak? No bo to on za nas wybierze tak naprawdę, co tam w tym portfelu ma być i kiedy. Więc no, to jakby jest ułatwienie, no plus oczywiście kwestia kwot, no bo zainwestować w fundusz, żeby kupić jednostkę funduszu, no to naprawdę wystarczy mieć, nie wiem, 50, nie wiem, 100, 200 zł. No żeby kupić obligację, no to nie wiem, taka detaliczna obligacja skarbowa, ok, 100 zł, obligacja taka notowana na rynku, no to jest co najmniej 1000 zł za jedną sztukę minimum, tak, więc jak mówimy o jakichś takich, powiedzmy, naprawdę małych kwotach, no to zdecydowanie fundusz, a nie konkretna obligacja. Przy czym tu też znowu bardzo zwracam uwagę na to rozróżnienie, tak, że fundusze inwestycyjne obligacyjne inwestują w obligacje notowane na rynku, tak? Natomiast inwestor indywidualny ma możliwość kupienia tych detalicznych obligacji skarbowych, czego żaden fundusz nie może. Tak? Więc to są tak naprawdę dwie różne, moim zdaniem, inwestycje. Ja wiem, że one i tak się nazywają jedna i druga obligacyjna, ale to są no, trochę różne niestety inwestycje z różną charakterystyką. Dla inwestorów, którzy naprawdę cenią sobie spokojny sen i są początkujący, naprawdę proponuję najpierw kupić sobie jakąkolwiek detaliczną obligację skarbową, zobaczyć, jak to działa, że to nie jest nic strasznego i naprawdę wtedy będzie dużo łatwiej, że tak powiem sobie dalej już taką w ogóle część obligacyjną po prostu budować, tak? I czy ona później będzie złożona tylko z obligacji detalicznych, czy będzie złożona też, nie wiem, z funduszy, czy bezpośrednio z obligacji jakichś notowanych, no to już jest, że tak powiem, dalsza rzecz.
Dobrze, kończy nam się czas, więc ostatnie pytanie. Takie chyba, które nasi rozmówcy lubią, więc proszę powiedzieć, jaka jest jedna Pana rada, taka na koniec, podsumowanie, jak się za to zabrać? Czy można lepiej, jeśli się oczywiście nie znamy, no bo doświadczonych inwestorów te pytania pewnie w ogóle nie interesują, natomiast jeśli ktoś się nie zna, ale chciałby zacząć, warto przyjść osobiście rozmawiać z inwestorem, przepraszam, z doradcą, czy można to zrobić przez internet i będzie tak samo dobrze?
Powiem tak, jak ktoś się zupełnie nie zna i robi to po raz pierwszy, no to ja zapraszam absolutnie do któregoś z naszych oddziałów Biura Maklerskiego PKO BP. Koledzy, koleżanki bardzo kompetentnie na pewno na wszelkie pytania odpowiedzą, więc jak ktoś naprawdę robi to po raz pierwszy, w ogóle się nie zna, no to naprawdę zachęcam.
No i super. Myślę, że udzielił Pan bardzo wyczerpujących odpowiedzi na bardzo takie podstawowe pytania, ale ja bardzo dziękuję za cierpliwość, ponieważ Tyle razy powtarzały się prośby o to, żebyśmy prowadzili takie rozmowy właśnie bardziej poradnikowe, bardziej takie ABC, jak powinny wyglądać te pierwsze kroki, że jest pan pierwszą osobą, z którą taką rozmowę przeprowadziłam. Bardzo panu dziękuję za cierpliwość. Na pewno będziemy do takich programów wracać. Naszym gościem był Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny w Biurze Maklerskim PKO Banku Polskiego, a program prowadziła Aleksandra Ptak-Iglewska. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.